Równiutko z chmurami, nie? Tak to no ślicznie. One fajnie idą. A, już powyżej chmur. Zobaczymy, jaka wysokość. No, kochana, już jest 2012 metrów. Tak będzie widać. Chodzą, męczą się. Aha. Ślicznie. Jeszcze troszkę. No widok tych chmur jest piękny. Ponad chmurami. <laughs> Niesamowite. A wszystko w dole. Łącznie z chmurami. <laughs> Ale już szczyt widać, zobacz.
O matko, jak to. Teraz mogę postać.
Zobacz. Teraz można się nacieszyć.
Ojej.
Widok jak z samolotu. Chyba, nie? <laughs> Ślicznie.
Nawet nie widać.
Pięknie. Lunia, sami na szczycie. Czekaj, wiesz co, ja już tutaj nie widzę w tym... O, tu jesteś w tym wizjerze, wiesz, ja już... Za mało tlenu chyba, wiesz, ledwo, ledwo widzę. Ale chodź ten widok zobacz. Ela, z drugiej strony jaki widok. Ostatnie metry. Dasz radę. Tam wyżej wejdziemy, wiesz, zobacz, jakie piękne widoki będą jeszcze. Chodź. Jeszcze kawałeczek.
Zobacz te widoki. <laughs> Możemy poczuć się jak w niebie, dosłownie, patrz, aniołków brakuje.
Ojej.
Do zdjęcia.
Oj kurde, tam jest taki...
No, ostrożnie.
Wiesz co, ja usiądę sobie na tym.
Mhm. Lepiej, bezpieczniej.
Już tam jak mu.
Nie, tam jest przepaść, nie, nie. Za tym nie siadaj. Jesteś, zdobyłaś. Moja żonka weszła. Ostatni szczyt już w tym majowym weekendzie. Zaraz ci zrobię. Poczekaj, czekaj. Czekaj, dobrze, moment. Pięknie. Czekaj, jeszcze będę robił zdjęcia. Pięknie. No te szczyty, Lunia, zobacz. Wynagrodziło nam to wchodzenie, ta pogoda.
Patrz, tam ślinią trzeba iść, ja pierdyk.
No tutaj, tą granią będziemy schodzili. Kończysty tam widać. Ale widok tych chmur nad chmurami, nie? Te chmury są rewelacyjne.
No, fajnie wygląda.
Pięknie.
Super. A tam jaki bałwan stoi.
Aha. No Lunia, co, kończymy? Schodzimy.
No, schodzimy.
Zdobyliśmy. Schodzimy. Ostatnie pociągnięcie, Lunia. Nacieszymy ten wzrok.
No babka sobie idzie sama.
Powolutku.
Jak ona tam przelazła, to ja nie wiem. Najważniejsze zrobione. A, ten.
Tutaj powolutku. Powoli, powoli, powoli. Z góry może być niebezpiecznie jak pod górę.
Je.
Powoli, powoli. Już dobrze. Patrz jeszcze ten widok, Ela, tych nad chmurami.
Chociaż raz człowiek popatrzy.
No niesamowite.
Nie?
Pięknie.
A teraz już pomału dojdziemy.
Nie?
Ostatnie zerknięcie na szczyt.
Pięknie.
Te chmury pod nami.
Przepięknie. I na granicy siedzimy.
Idzie?
Co?
Idzie?
To idzie. Nie zejdę tu.
Na dupcie, Lunia. Pójdę do ciebie może.
No, po co pójdziesz do mnie?
Usiądź, usiądź teraz. Usiądź.
Co, powiedz, co ci to da.
Usiądź.
Że ty pójdziesz po mnie. Co ci to da? Gówno ci to da.
Usiądź powolutku.
No i tak zostanę.
<laughs> Powolutku usiądź. Pójdę do ciebie jednak.
A po co?
O, nóżkę.
Nigdzie nie trzeba iść. Sprężę się i mówi się trudno.
No to trochę ja stracha miałem na ciebie. Zobacz, kurczę. No to było bardzo niebezpieczne. Zobacz, teraz zobacz. O Boże. Niesamowite. Powolutku, Lunia. Nad samą przepaścią właśnie. I tutaj jeszcze kawałeczek. O, poczekaj, ochłoń troszeczkę. No to było okropne tutaj ten kawałek.
Ej, to masz taką jazdę.
Powoli, powolutku.
Po tym śniegu. To się w pale nie mieści.
Mhm. Jeszcze kawałkami jest. Śnieżek na grani. Idziemy, idziemy.
Ale ogólnie tego śniegu jest mniej.
I w zeszłym roku w maju dużo mniej.
Bo tam to nie było widać tego szlaku w ogóle.
Mhm.
Nie? No tak, no to teraz to było widać szlak.
Mhm. Patrz, ale na grani jeszcze leży śnieg.
No i tego.
Środkiem, środkiem.
Dobra, to idź.
Idź.
Idź. Takie moja wyobraźnia takich rzeczy. Ojej, jak skurczyby.
Powolutku, Ola, powolutku, bo ścieżka zasypana.
Dziury są.
No tu jest trochę nisko.
Powolutku. Gorzej było na Bystrej. Masz mały odcinek. Powoli, bo tu już się zjechałoby. Już, jesteś na ścieżce. Powolutku, Lunie.
Ojej. Że tam pod górę trzeba wejść.
Tak. Przyklej się. Połóż się na brzuszku, bo tam masz niebezpiecznie. Powoli.
Na pewno dobrze idziemy?
Dobrze, dobrze. Powolutku.
Bo skał, a jeszcze.
O. No, tam przepaść. Dojdź do słupka. <laughs> Na dzisiaj starczy. Jeszcze teraz tylko zejść.
Teraz zobaczymy, jak zejdziemy tu tędy wśród śniegu.
Kończysty?
Jezu.
Jesteś.
Fatalne rzeczy. Nieraz trzeba się dać namówić.
No, ostatnie 400 metrów do Chochołowskiej.
O, taka ulga dla nóg.
Godzina 18:40.
Tak, jakie dobre.
12 godzin.
Prawie.
Jeszcze kawałeczek.
Prawie.
No, ludzi na Chochołowskiej widzimy. Pięknie. Akcja zakończona. Dobra. Na dzisiaj starczy, nie la? Godzina 20. Czekamy na ostatni autobus. Skończona trasa. <laughs>
To się będę przesiadać i się potem będę bujać tam.
Nie, już teraz nie ma sensu. Patrz, jedni jedyni.